Siemaneczko, siemaneczko. Dzisiaj hardkorowy dzień, słoneczko świeci. Super jest po prostu, dobra energia. Wiadomo, zauważyliście, jak jest ładna pogoda, to inaczej się czuje człowiek. Wiadomo, potrzebujemy tej słońca w Polsce, żeby więcej było tego. No ale słuchajcie, dzisiaj jest wtorek, co oznacza, że już do walki zostało tylko cztery dni do czwartego czerwca. No właśnie kupiłem teraz, jeżdżę po sklepach trochę, zakupy robię na wyjazd. Kupiłem na kostki, takie skarpety na kostki, żeby trzymać się lepiej, bo przeważnie e, mam też problem z jedną kostką, że mi kilka razy się wykręciła e, właśnie na walkach. No i to ubezpieczyć trzeba, że wiecie, tam na oktagonie czasami ślisko yy, i trzeba ubezpieczyć, także o, dzisiaj trochę taki dzień latania, wszędzie załatwiania kilka spraw, yy, wszystkiego, żeby nie zostawić na całą ostatnią chwilę, bo wyjeżdżam do Gdańska już czwartek rano muszę yy, wyjechać. Jedziemy nie samochodem, tylko pendoliną, bo będzie fajnie. Nie będę się męczył w samochodzie, a wiecie, jak weekend do Gdańska jest trochę drogi, korki, wszystko, to lepiej sobie, wiecie, odpoczywać, laptop wziąć ekspresem dwie i pół godziny, Pendolino jedzie z Warszawy, że szybka, szybka jazda. No dzisiaj już treningów jakichś takich nie robimy, trochę się poruszam, coś tam brzuch może porobię, żeby było, a tak to na masaż muszę później jechać właśnie, żeby trochę zluzować wszystkie mięśnie. Ręka, widać siniak, widzicie, jaki siniak jeszcze mam, kurde, od tego pobierania krwi, tak mi rozwalona żyła była, że masakra, ale to spoko, przechodzi. Dobra, lecę, słuchajcie, dalej yy, załatwić sprawę. Dobra, jesteśmy w biurze, jestem w biurze właśnie. Muszę ogarnąć maile, yy, faktury poopłacać. Wiecie, kilka biznesów się prowadzi, no to trzeba też zadbać wszystko, żeby było dopilnowane jak trzeba. No i już po dwunastej trzeba iść zaraz zjeść i, i zaraz lecimy na masaż. Także podziałam trochę i no cóż, samo się nie zrobi nic, trzeba pracować, słuchajcie. Dobra, zadzwoniłem, że zamówić mi jedzonko właśnie. Dziewczyny szczuł. Jedzonko zjeść. U, forma, tricepsik, zobaczmy, co tu się dzieje. Prążki wychodzą, niemalipy.
Rzeźba hardkorowy jest. Dobrze. Lecimy na lunch. Mało czasu. Także no. Wszyscy już. Siema. Oczywiście. Chodźcie. O, fajnie już burgery jedzą. Chcą załapać się za zdjęcia. No, na filmik, na filmik się załapiesz też.
O, siemano, pozdrawiam.
<laughs> Żema, widzisz, ej, no dobra, strzelamy zawsze. O fanów trzeba zadbać, zrobić tą fotkę. No i idziemy, coś zjemy tutaj. No, mamy burgerka. Trzeba zjeść. Taki lunch mamy dzisiaj. Jakieś kanapeczki. Jest moc. No dobra. Zjedzone, słuchajcie. Kurde, elegancko. Lunch taki hardkorowy, trzysta gram mięsa. Także jest, jest ekstra. Dalej można iść załatwiać sprawy. Będzie zajebiście. Wiecie, bez jedzenia to za daleko nie pojedziemy, nie? Ale teraz wszystko tutaj na miejscu mamy. Także jest elegancko. No słuchajcie, teraz jestem na masażu hardkorowym. Tutaj Andrzej zadba, no ma bicki, słuchajcie, to nie byle kto mi może zrobić masaż. A dzisiaj masaż do walki zostało mało, także taki, że rozbić wszystkie mięśnie i żeby było luz, żeby nie był spinany, nie było kontuzji i żeby obrotówka poszła hardkorowo, nie? <laughs> Także będzie, dobra, ścigamy, nie ma lipy, pozdrawiamy. Dobra, po masażu jestem w Legionowie właśnie. Kurde, Andrzej daje radę, naprawdę chłopak ma wiedzę. Ponad dziesięć lat masuje i powiem wam, że kurde, mało takich ludzi, że ogarnie moje gabaryty, a naprawdę byłem pospinany, kurde, na maksa. E, treningi M M A plus siłowy, także jest, jest co robić, ale zajebiście, teraz będę miał zakwasy jutro, ale jeszcze wtorek, także do walki sam raz. Teraz tak, już taki hardkorowy masaż za blisko też niedobrze. E, teraz będzie zajebiście, będę zluzowany. W tym tygodniu żadnych siłowych nie robię, żeby było hardkorowo. Dobrze, śmigam z powrotem do Warszawy. No i coś, znowu jemy burgera. Ostatnio tylko na burgery żyjemy. No nie ma czasu gotować, słuchajcie. A stejka może później posmażę. Na razie hardkorowego burgera. Trzeba znowu zjeść. O, dobrze to wygląda.
No teraz czas trochę jechać, gdzie czekamy na zabawę hardkorowym trokiem. Tak. No co, dziewczyny? Gotowi jesteście?
Tak.
Tak? <laughs> Idziemy. No, idziemy z bębką, tak? Ło, ale masz tutaj bębkę. Daję. Gdzie jedziesz? Po lody? Już kupiłeś lody, tak?
Tu. Tutaj.
No tutaj? Aha, okej. Jedziemy pojeździć. <laughs> Jest wieczór, słuchajcie, ósma godzina. Ludzie na burgerze. Trochę się pozbierało. Cały dzień jest kolejka, także jest hardkorowo, słuchajcie. No cóż, musi boss też zjeść coś, to muszę czekać, póki zrobią, bo nie dzwoniłem wcześniej, także muszę czekać w kolejce, póki coś mi tam zrobią. A dzisiaj treningu nie, nie robię, bo po masażu to jestem, kurde, jak pobity, ale wiecie, to jest taka kwestia, żeby trzeba odpoczywać teraz. A tu chłopaki napierdalałem na siłownię, <laughs> także jest, jest cały czas moc. Idziemy, idziemy na siłkę, zerkniemy, co tam się dzieje. Siłka, dużo się rzeczy dzieje tutaj. O, jest pompa. Co to za kanapeczki? <laughs> Jest, jest pompa, kurde, niemalipy. Widzę, a, to ty jesteś na diecie, to burgery później. O kurde, hardkorowo jest, no. Nie jakieś kanapeczki, słuchajcie. <laughs> Elegancko. Dobrze jest, obiadek jest, jest, jest moc. <laughs> Kurde, e, wszyscy ćwiczą, także wszystko buczy. Jak nie wiadomo co, o to tu chodzi, żeby każdy zrobił formę i był najedzony. Słuchajcie, kurde, dzisiaj trzeci burger. Jest moc. Mhm. trzysta gram mięsa. trzysta, trzysta, już prawie kilogram dzisiaj zjadą. No i dzisiaj koniec dnia, słuchajcie, kurde. Cały czas co się działo. Eee, już za dwa dni e, jadę do Gdańska. No i oczywiście zapraszam wszystkich na walkę highleague trzy e, już w sobotę czwartego czerwca. E, daję pod spodem link pay-per-view. Kto chce wykupić, to zapraszam jak najbardziej oglądać fajne walki. Moja będzie przedostatnia, także prawie walka wieczoru, ale przed walką wieczoru. I, i cóż, no, no dzisiaj tyle.
Idę zaraz się ogarnąć jeszcze raz jeden posiłek, zjeść stejka trzeba. No i oczywiście idź spać, bo to najważniejsze. Regeneracja teraz w tym tygodniu, żeby na świeżo być odpoczętym i dać ogień. Także pozdrawiam hardkorowo i do zobaczenia wkrótce.